Cześć, witajcie ludziska na live'ie, tak jest. No i dzisiaj na dzisiejszym live'ie będziemy robili, no nie wiem, po prostu wam będę pokazywał różne rzeczy, jakie można rzeczy robić. Czekajcie, jeszcze sobie coś zrobię, czekajcie. Chwileczkę, poczekajcie, muszę tak zrobić jeszcze. Tak o. YouTube, tutaj ściszę wam troszeczkę. Czekajcie ludziska. Muszę wpisać teraz. Dobra. To. O! I swoją transmisję na żywo włączam. <laughs> Dobra, zostawiam likę. Czekajcie, zobaczę, czy jak się napiszę coś. Czekajcie, gdzie to są komentarze. Dobra, ludziska. Nie. Oj, co się stanęło? Czekajcie. Dobra, ludziska. Już możemy nagrywać tego live'a. Tylko czekajcie jeszcze. To zrobię. Oj, sorry, ludziska. Dobra. No i lecimy z gierką. Po prostu, kurczę, czekajcie. O, dobra. Na początku, no i pokażę wam, gdzie są jakby te kurczaki. Wiecie, o co chodzi. Dobra, a więc lecimy z tym sztosikiem, z Ksonikiem. A co się dzieje tutaj? Ej, co jest grane? Dobra. Halo? Słychać mnie, ludziska? Słychać mnie? Czekajcie. O, dobra. Ej! Kurczaki! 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 Czekajcie, chcę to usłyszeć głośnie. Czekajcie. Muszę zgłośnić, bo kurczaki są. Popatrzcie na to. Jak mnie uderzy. Ej, chyba bo to będzie, są jeszcze dodane nowe skiny, ale <laughs> kurczaczki są! Uuu, ale champion! My friends, dobra. <laughs> Jo, dziękuję, co tu się dzieje, ludziska? Co to jest grane? XD tej, wytyfy. Są kurczaczki dodane. Nie no, to są indyki, ale to dla mnie są kurczaczki. Normalnie, ale co jest grane? Kurczę, felek, bardzo belek, belek. Co jest grane, że kurczaki są?
O co chodzi w ogóle? <laughs> Ja pierdół, pierchu, pierku, pier. O! Mamy humble stumble. <laughs> Dobra. Ej, czekajcie. O nie! Czemu ja stoję w miejscu? Wytyf. Kurczaki są! Ja bym chciał się przytulić do jakiegoś, ale... <laughs> Widzicie? Czekajcie, bo ja... Albo nie będę próbował na razie wchodzić na słupek żaden, no bo... Po prostu nie będę wchodził na razie. Czekajcie, muszę ogarnąć coś, zobaczyć. Dobra, już. Muszę zobaczyć, czekajcie. Czekajcie, ludzie. Ej, napiszecie jakiś komentarz? Napiszcie jakiś komentarz. Ach, tutaj to jest. Napiszę coś. O, Botbasza mamy, wytyfy, dobra. Napisałem coś, no i teraz wyślę to. Dobra. A no? Jest. Dobra. Nie no, to nie ja wysłałem, wytyf. Dobra. Już myślałam, że będę na hydrancie stał. A tutaj są kurczaczki? Tu są gdzieś kurczaczki? Jak widzieliście w poprzednim odcinku, tutaj wyleciała gdzieś poza czerwona biedronka. Możecie napisać, jak to się dzieje. Czy po prostu jakby biedronka przenika przez barierkę, czy jakby podskakuje wytyf. Dobra, ale tamto to było śmieszne, ale wtedy umarłem. A więc nie było zbyt kolorowo. No dobra. Dobra, możecie zostawić na tym live'ie łapeczkę w górę. Aleluja! Dobra. No, chciałam po prostu na tym dzisiejszym live'ie wam pokazać kurczaczki. Dobra, ale coś mi niestety, ale coś mi nie pykło, niestety, niestety, no niestety, ajajajajajaj. Dobra, więc lecimy od razu z drugą rundą, ludziska. A nie, czekajcie, no, bo już dobra. Już, a, czekajcie, gdzie to jest? Gdzie jest te kółeczko? Ach, tutaj, dobra, tutaj. Ja chcę zobaczyć komentarze. Gdzie się pokazują komentarze? Dobra, ale lecimy tutaj jak najszybciej, żeby nie było, że przegrywamy pierwszą rundeczkę, ludziska. No i ja dzisiaj chciałem spróbować wygrać dwa razy z rzędu. Dwa razy z rzędu. Tak jest, a więc... No, ojeju, gościu robił...
Dobra, i my tutaj robimy lepszy trik od nich. Dobra, i patrzcie na to, hops, hops. Ojajajajajajaj. No to tam wam spróbuję. Ale ten gościu! Let's go, mordo! A tu umiesz takie coś? A nie, dobra. Niczego nie było, niczego, nic nie było, nic, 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 nic nie było, nic, nic. O nie, gościu zaczął robić emotkę najgorzej! A się dostał pomimo tego, wytyfy. Dobra. Ale ktoś coś napisze? Napisze ktoś coś może? <laughs> Bo <laughs> czekajcie, może... Dobra. Jednak już nic, już nic, nic, nic. Dobra, jaka będzie następnie mapeczka? Ale czekajcie, ja chcę tutaj... Aha! I teraz dopiero włączyłem komentarze, dobra. Dopiero teraz, dobra. Sorry ludziska, bo miałem wyłączone chyba. O, to na półfinał i tu są te kurczaki! <laughs> Dobra, ja nie mogę z tego eventu. Bo to jest świąteczny event, tak w ogóle. No i dlatego są indyki, no bo... O, hej Franek. <laughs> No, a więc teraz, no, jesteśmy pierwsi, ale bekowe są te kurczaczki tutaj wszędzie. To jest live, mordo. <laughs> Dobra. A więc teraz, no, musimy poczekać na tych ludków. O, dobra. Już oni doszli. Byś chciał ze mną zagrać? No dobra. Ale będziemy grali z widzami. <laughs> Z widzem chyba jednym, dobra. A więc, ale... Ej, czekajcie, muszę coś zrobić. O, teraz. O, honey drop! Honey drop, ludziska. Ja tą mapę kocham wręcz. Super. I wiecie co ja zauważyłem? Ja przed nagrywaniem ciągle sobie grałem, tak? No i jakby rozumiecie, o co chodzi. Sobie normalnie grałem, no i dosłownie ciągle był honey drop. No i na ostatnim odcinku też dosłownie ciągle był honey drop. Hoplop. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Widziałeś to? Widziałeś, Franek? <laughs> Dobra, ale sobie wskoczymy na tą tutaj platformę i teraz tutaj powolutku robimy. Powolunku, powolutku, powolutku, pomalutku, po cichutku. Hopla, tutaj sobie skaczemy, tutaj sobie skaczemy. O nie, spadliśmy. Dobrze, że nie na sam dół, ale i tak byśmy przetrwali to. Ale dobra, przynajmniej to nie jest sam dół, po prostu. Dobra, skaczę do tego gościa. Hopla, saska. Hopla. I hopla. Dobra. O nie, chciałam skoczyć na patyk, ale nie chciałam <laughs> tym razem. Dobra.
O nie! Już myślałam, że spadnę. O nie, ten gościu może chcieć mnie podkopać, ale czekajcie. Każdy klocuszek się liczy. Dobra. O nie, zasłaniam. Hopla, hopla i hopla. Dobra, mam wygraną. Mam wygraną. Dobra, ludziska, mamy to. Okej. A więc wygrywamy tą rundkę. Dobra, no i co? No, ten Giebobek wygrywa tą gierę. Naprawdę, ja to prze kozacko. Ja to zrobię. Dobra, ludziska. Teraz stworzę grupę. Pamiętajcie, to jest wersja 43, a więc stworzę grupę i ciekawe, czy ktoś się dołączy. Zobaczmy, czy ktoś się dołączy. Halo? Macie 50 sekund jeszcze. 50... <laughs> Nie, 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, po tej rundzie stworzę następną grupę i zobaczymy, czy <laughs> Dobra, ale miejmy nadzieję, że to wygramy, co nie, ludziska? A więc ciekawe, kto zostawił tamtą jedną łapkę. Wytyf. Co nie? Tylko czekajcie. Muszę to zrobić jeszcze tutaj i to. A nie, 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 czekaj. O, już mam. Mam już. O, mamy floor flip, ja tą mapkę nawet lubię, ludziska. Ojć. Dobra, nic się nie stało. Dobra, ale lecimy z tym sztosikiem. Mieliśmy niefajnego respa, ale pomimo tego już jesteśmy. Gili, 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 pa, pa, pam, gili, gili, guli, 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 ram, pam, pam, guli, guli, ram, pam, pam, guli, guli. No ej, no ludziska, nie przeciążajcie. Dobra, debana. Dobra, skaczemy sobie tutaj, teraz skaczemy sobie tutaj, skaczemy sobie tam i skaczemy sobie tutaj, tutaj. Teraz, dobra, możecie napisać w komentarzu: elo mordo, ja bym chciał z tobą zagrać, wtedy bym się ucieszył nawet. O kurczaki! Uuu, kurczaki! Ja pierdupier. <laughs> Widzieliście, co ja tam zrobiłem? Przeskoczyłem z jednego na drugie. Wytyfy. Ja nie wiedziałem, że tak w ogóle się da. Dobra? Mordeczki. A, zapomniałem, że trzeba wyjść. Debina.
Drobi baba bumbo, babi maza bumbo, bazi mesa pumba. <laughs> Dobra, więc mam nadzieję, że...
Strasznie szeleszczysz.
Na serio?
No.
Czekajcie.
Jak się ruszasz.
Ja nie wiedziałam, że tak w ogóle
Bo ty tutaj masz tak boki telefonu i tak to.
A no dobra, dobra. No to ludziska już, sorry, że tak robię, sorry, sorry, ludzie, sorry. Już nie będę tak robił, ludziska. Na razie, no po prostu, na razie nie będę tak robił. A więc, o, point splash! Dobra, a więc ścigamy się do mety, bo trzeba, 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 trzeba. A, dobra, musiałem chwilę poczekać. Ej, czemu nie ma kurczaków? Chyba tylko na pierwszą rundę są kurczaki. No, ej, bez kitu, chyba na pierwszą rundę są tylko kurczaczki. No tak, ludziska, tylko na pierwszą rundę. Przesławiam się ciągle. Dobra, więc, ale sobie skaczę, a jednak nie skaczemy sobie tutaj. Jednak sobie skaczemy teraz tutaj i teraz tutaj i teraz 180 z rana. <laughs> Dobra. Ej, co ten gościu? O, dobra. Ten Giebobek przechodzi gierkę. Dobra, a więc miejmy nadzieję, że teraz tą rundę wygramy. No bo jak tą wygramy, no czekajcie, bo nie policzyłem, czy z rzędu to już jest? Super slide! Ja lubię super slide'a, więc może to wygramy dwa razy z rzędu od razu. Nie wiem, może nie, może tak, ale ja zazwyczaj robię masę trików, a więc triki mi nie pomagają. Dobra, tutaj sobie robimy coś takiego. Dobra, już mocno wyprzedziliśmy typów tam. Dobra, robimy, bo jak chociaż jeden trik mi nie wyjdzie, no to ja już jestem na samym początku. Zauważcie to. O nie, o nie, o nie! Oby tam ten gostek tego triku nie zrobił. Co ja zrobiłem tutaj? Co ja teraz tam zrobiłem? Widzieliście? Dobra. O, dobra, mamy super sliding Sonika. Ej, czemu mnie? Ludziska, co się stanęło? Widzieliście tamto? Widzieliście, ludziska? Aj. No, fajnie, co nie? Fajnie jest, jak na przykład was nie wybija trampolina, no i spadacie. No niestety, no, tak, takie życie, ludziska. No niestety, no.
No, po prostu Anle Lo 545 miał farta po prostu, że nie zadziałała mi trampolina. Dobra. Możecie zostawić łapeczkę w górę i suba z lajkiem i z dzwonkiem, bo po prostu wtedy to jest darmowe, ludziska. Uuu, lala, jungle lore, <laughs> roll, roar, <laughs> roar, roll. Zamiast ly, muszę mówić cały dzień ly. Znaczy zamiast ly, no to muszę mówić cały czas ry zamiast ly. Dobra? <laughs> Dobra. Ror. Kurka wodna. Robert Lewandowski tutaj jest, ludziska. <laughs> Dobra. Tutaj sobie lecimy na brzuszku. <laughs> Tutaj musi... Naprawdę? Naprawdę? Nawet ta gra mi tego nie pozwala zrobić. Ej, czy ja powiedziałam sy? <laughs> Oj, znaczy ly. <laughs> Możecie napisać, bo ja nie wiem. O kurczaki! O kurczakowe pięty! O kurczaki! Dobra, jestem jako przedostatni. Dobra, ludziska. A więc teraz mam nadzieję, że będzie jakaś kozacka giereczka, ludziska, mordeczki. A więc możecie napisać w komentarzu, jaka będzie teraz gierka. Chyba nie zdążycie, ale po prostu mam nadzieję. I mam nadzieję, że w ogóle znacie, jak się nazywają mapki. Po prostu, żeby nie było. Uuu, kurwa. <laughs> Kurczaczki. Dobra. Lecimy dur. Ale słodki są te kurczaczki, naprawdę. To są takie kozaki, naprawdę. Nigdy nie było lepszego update'u w Stumble Guys. A pamiętacie te czasy, wersja 39 bez modbasza i bez kurczaczków? To było straszne i niefajne. I przegięcie to było trochę, co nie? <laughs> Dobra, ludziska. Ale najlepsze są te kurczaczki, no bo one są kurczaki. <coughs> Sorry. <coughs> Ale one są... No możesz, możesz. Dobra, a więc jaka będzie następna giereczka? Jaka? O, Lava Land!
Lava Land z ludźmi, którzy mają emotki. Jakbym grał z moim bratem, no to chociażby ludzie by nie mieli emotek, ale tak to no to każdy ma. Ej, ludziska, a wam też teraz już tak strasznie, prawie już wam w ogóle jakby nie dropią block dashe? Bo mi w ogóle nie dropią. Na przykład teraz sobie tutaj sobie stanąłem, żeby na przykład jak ktoś by miał mnie piąchować na przykład. O, ej, już myślałem, że ktoś spadł, ale niestety. Dobra, a więc ej, tam ta Walkiria miała na serio farta, że tam wskoczyła i miała idealnie. Dobra, muszę tutaj sobie zejść. Zejdę sobie. O nie! O nie, ludziska, dobra, ludzie, no, dobra. Chciałeś zagrać, mordo? Chciałeś? Franek. No dobra, no to chodź. Dobra, a więc tworzę już grupę. Tworzyć? Dobra, a więc... Oj, coś nie pykło. Ale masz tą wersję? 43? Dobra. Ale wtedy w mega głupi sposób zdechłem. Ale tak na serio, mega głupi. A więc kodzik jest 14117. <laughs> Dobra. A więc jak się Franek już dołączy, albo jakiś widz, no to będę <laughs> po prostu będę się jarał. Nie no, jak Franek dołączy się, to nie będę się jarał w ogóle, w ogóle i to w ogóle. Bo po prostu nie. <laughs> Nie, to nie. 14117. Dobra. Taka bardzo powtarzająca liczba jedynkowa. Sorry ludziska, że teraz nie gram, no bo czekam na mojego braci. O, Grix myszka! Dawno z nim nie było takiej rzeczy. No, w ostatnim odcinku było, ale po prostu w ostatnim odcinku coś takiego było. A, no, po prostu <laughs> w ostatnim odcinku było coś takiego, ale mój brat po prostu tylko mówił i jakie ja mam challenge zrobić. Dobra. O, Tailfall z butami mam. Franek, zrobimy coś takiego, że boty nie zrobią dobrej drogi i umrą wszystkie na czas. Dobra, robimy taki sposób. No dobra, jednak nie. Choć, o, patrzcie na to, patrzcie na to. Ej, widzieliście? Zepchnęło mnie. Ej, boty tam się lagują, widzicie? Tutaj się lagują boty. Lagują się boty! Lagują się boty, ale leciutko. Ja tutaj odkryję na przykład.
Dobra. Będą się chyba lagowały. Lagują się czy nie? Kurde. Lagują się, ale tylko troszeczkę. Czekaj. Musiałam pospychać ludzi. Zepchnę jakiś ludzi. No nie! Oni nie mogą odkrywać. Dobra, już lecę. Tam, o, skaczę, o. Ej, ale chyba tutaj się nie dostaną wszystkie osoby. Dobra. Hopla. O, dobra. Tutaj chyba się nie dostaną wszystkie. Hopla. O nie. Hopla. O nie, spadłem! Ratunku, pomocy! O nie! Ludziska, ludziska, ludziska. Ludziska, boję się. Ej, co ten bot robi? Że jego zepchniemy. No dobra, idę na kamień Cichaczowa. Dobra. Najpierw tutaj i teraz... Dobra, już mogę ludziska mówić, byłem na kamieniu Cichacza. Oj, co ja zrobiłem tutaj? Hopla. No kurczę, felek! O, dobra. Sztosik. Hop, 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 hop. Dobra. No i... Ej, 7 osób przeszło tylko! <laughs> Ej, co będzie? Od razu będzie półfinał? Czy co będzie teraz? Ej, co będzie teraz? To będzie półfinał, czy od razu finał? Czekajcie, ludzie, bo ja nie wiem. Czy to musi się... <laughs> To czas się skończy, tylko będzie musiał się skończyć. A patrzcie na to, ludziska. Lecę do kurczaczka. I on też odbija tutaj. On też, ten kurczaczek też tutaj odbija. Franek rzucił kurczaczka! O ty kurna! Za to nie, bo... Ciebie, ty już nie istniejesz, mordo. Ty, mordo, już nie istniejesz. Za to ciebie będę, ci tak będę utrudniał życie, że aż sobie nie wyobrażasz nawet tego. Aj, Franek jest naprawdę. Franek naprawdę. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Co ty, Franek, zrobiłeś, że mi... Patrzcie na to, ludziska. Chłop. Oj, czemu jesteś? Patrzcie na to, teraz to mi uda się. Co się tu działo? Ja tutaj, ludziska, mogę na spokojnie chillować bombę, chyba że się po prostu skończy czas! Oj, ja tego nie chciałem. Ja ty kurde, jakbym miał emotkę, to... <laughs> Dobrze ci tak, jeżeli zrzuciłeś kurczaczka mojego. A my tutaj robimy trika ciężkiego. Oj, nie, ja już muszę lecieć, bo zaraz się skończy czas. Bo czas mapy to 2 minuty, a to już trwa może troszkę dłużej, ale ja już lecę. Ej, dwa bokserzy! Na głowie kogoś stanąłem. Dobra, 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 dobra. Tfu, tfu. Dobra. Ej, koniec rundy! Tym razem tylko 5! <laughs> Nie dość, że w tamtej rundzie nie przeszli, no to teraz w tej jeszcze. <laughs> O nie. Ale tym razem to jest giga dużo kurczaczków! <laughs> Dobra, a więc lecimy. Miejmy nadzieję, że jakiś kurczaczek przez to, że on mi wtedy tam zrobił, że kurczaczek spadł, no to, że teraz moja armia kurczaczków teraz... Ej! Ty kurna kurczaczku! Ale kurde. Ale głupie kurczaczki! Sorry kurki, ale niech Franek mi oddał wina. Franek, oddasz mi wina, bo ja chcę tu, ja muszę, po prostu. Ej, oddasz mi? Ej, no! Dzisiaj miałem wygrywać każdą gierkę. Dzisiaj miałem wygrywać każdą gierkę. <laughs> Dobra, ludziska, lecimy. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Co ja zrobiłem? Jestem debilem. Jestem debilem! Dobra. Te boty nawet tego nie mają zamiaru. Dobra, mordo, lepiej.